Witam, ja jestem Zarazek dwa tysiące, a to jest specjal! Tak, w którym omówię wam, znaczy omówimy regulamin mojego konkursu. Nagrodą jest, na razie nie ma nagrody, ale będzie nagrodą y, respekt u mnie, więc tak. Zaraz będę wam mówił pytania. I w ogóle nie będziecie mogli zaglądać, yy, tak właśnie oglądałem sobie, hmm, nie będziecie mogli zaglądać w ogóle yy, w moje filmiki, w ogóle w nic. Tak. Przejdźmy sobie do Minecrafta. Żeby była inna animacja niż nie tylko moja. A, błędy. No kurczę, no. Chwilka. Ej no. Nie wariuj. No, dobra. No i ja wam będę czytał, ale to będzie właśnie ze Lego Star Wars The Complete Saga, więc się przyszykujcie, to nie będzie z Minecraft. Tak, Minecraft zostawimy, ale włączę go, żeby sobie coś zobaczyć i w ogóle i tak dalej, i tak. Dobra, więc ja czytam. Eee... O, chwilkę. A, i zabrałem złą listę. Bo ja napisałem to na liście. O, dobra, mam. I tak. Tylko sobie jeszcze wejdę zobaczyć, czy jestem nadal na banie. Ja. Warszawa nie hoduje. No, weźmy sobie w Worlda trzeciego. Tutaj będziemy sobie... Wejdziemy sobie na fajny widoczek. Gdzie ja w ogóle jestem? O, jestem z szyną. Ja tylko trochę kamerę. A, jestem tutaj. Dobra. To wrócimy do domu przy okazji. Ale krowy, ale krowy, ale krowy, ale krowy, ale krowy. Ten specjal będzie taki właśnie konkursowy. No, w, w końcu nam się udało dobić do dziesięciu, yy, a właśnie do dziesięciu widzów. I bardzo dziękuję yy, użytkownikowi. Yy, chwilka, chwilka. On się nazywał... Chwilka, najpierw sobie pauzę i zaraz do was wrócę. Już. Dobra, jestem, wybacz, że nie pamiętałem, mój przyjacielu ze szkoły, bo on jest moim przyjacielem ze szkoły. Yy, Fioletowy Ballas. Link do jego użytkownika będzie yy, właśnie pod tym filmem. I teraz mogę wam pokazać, coś troszkę zmieniło. Tutaj mam zwierzątka. Oj tak. Mam malutkie. Jej. Dobra. I tutaj będziemy rozmawiać o tym.
Witam. <laughs> Tak. I dobra, rozmawiamy. Yy, pierwsze to jest yy, regulamin konkursu Lego. Teraz oryginalna trylogia dokładnie. I tak, słuchajcie. Yy, pierwsze, nie patrz filmy, książki i rozwiązanie, rozwiązane quizy o Lego Star Wars. Yy, pracuj, drugie, pracuj sam. Trzecie, nie wściekaj się jak przegrasz. Czwarte, napiszcie to w Wordzie i, przy, i przyślijcie na zarazek dwa tysiące małpa interia kropka e u, będzie link y, pod filmem. I tak, pytania konkursowe. Dlaczego Yoda umarł w piątym odcinku? A. Zginął w wypadku lotniczym. B. Powie, powiedział, że czas na niego. C. Zabił go imperator. Zapisaj, zapisujcie sobie y, na jakiejś kartce. Drugie. Co się stało z imperatorem w odcinku szóstym? Uciekł na planetę Naboo, umarł przez Vadera i Luke'a, zniknął. Trzecie. Mistrz Anakina Skywalkera, Dartha Vadera, miał dwa imiona. Jakie? Obi-Wan i Ben Kenobi, Ben i Fibian Kenobi, y, Obi-Wan i Bes Kenobi. I ostatnie, znaczy jeszcze y, dwa ostatnie. I czwarte. Czy Darth Vader przyszedł na dobrą stronę? Tak? Nie? Nie wiem. W szóstym, piąte. W szóstym odcinku były trzy duchy. Jakie? Yoda, Chewbacca i Anakin Skywalker, Leia, Han Solo i R dwa D dwa, czy Yoda, Obi-Wan Kenobi i Anakin Skywalker. Mam nadzieję, że sobie zapiszecie teraz. Mam nadzieję, że ktoś chociaż będzie chciał w tym wystąpić. Tak. Super. To już mamy za sobą. Teraz wejdźmy do domku. Tak, wejdźmy sobie do domku. To troszkę się pozmieniało, ale nie ma co o tym gadać, tylko wejdziemy sobie, jak to zawsze J J lubił kończyć. Wejdziemy sobie tutaj, bez żadnych ceregieli. Oh, super. Tak. O konkursie to już wszystko powiedziałem i w ogóle. To coś chciałem jeszcze powiedzieć? Tak, najpierw sobie wyjdę. Na pewno spadnę później, jak się znowu obudzę, ale kit z tym. Mo- mogła wam przylecieć ręka, ale sorka. No. Tutaj to. I tak. Co chciałem wam jeszcze powiedzieć? Aha, już wiem. Yy, bo ostatnio niektórzy mi mówili, że mam cienki głos, jak nagrywam. Yy, nie wiem, nie wiem, YouTube tak dziwnie robi, bo ja akurat mam, jak to powiedzieć, yy, grubszy, znaczy taki, yy, mam, mam taki głos bardziej nie dzieciaka niż właśnie na YouTubie, nie wiem, ja tak zawsze wychodzę. No tak, no i to by było na tyle. Sobie jeszcze wejdę na chwilę na mój kanał.
Tak, nagrywam na, nagrywam na mój kanał i wchodzę na mój kanał jednocześnie. Tak, mam tapetę, mam taką ten... No. Tylko jeszcze chcesz, chcę coś zobaczyć? Chwilkę, chwilkę. Um, ale się przerywa, lagi, lagi. Ale. No. Tak, czyli to wszystko już wam powiedziałem. Mam nadzieję, że ktoś wystartuje właśnie w tym, w tym konkursie. Bardzo by się przydało naprawdę. I dzisiaj sobie pogramy. Znaczy wejdziemy sobie na Pixel Former. Taki specjalny, jak to powiedzieć, taki specjalny program, w którym się można coś narysować pikselami. Bardzo przydatne. O, dobra, jest. Tylko to jeszcze zrobimy i się pożegnamy, bo chcę tylko to jeszcze zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Albo dobra. Robimy na całość. O, ale mi, ale mi się robi. Powoli, spokojnie. Dobra. No, zobaczycie, co ja robię. I też mi jeszcze powiedzieć, czy lubicie coś takiego patrzeć, jak ja na przykład coś robię, albo wolicie, żebym po prostu przyspieszał, albo żebym, znaczy nie przyspieszać nie umiem, żebym na przykład przerywał, gdy mówię właśnie, że dobra, ja to zrobię i ten, mów, naprawdę piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem, co robić, czy przerywać film, bo wy to sobie nie życzycie, czy chcecie oglądać, no po prostu powiedzcie mi. No ja tutaj tylko to zrobię. Niektórzy mogą się już troszeczkę, niektórzy już mogą wiedzieć, o co mi chodzi, jak widzą literkę S. Ale spokojnie, spokojnie. Wszystko w swoim czasie. A, słyszycie dociskanie klawiszy, no to wybaczcie, ale tak to już jest, tak się takie coś robi. Troszeczkę skrócimy kolejne S.
Sub. Mhm, dobra. Oj. Teraz już większość z was może wiedzieć, co ja robię, ale nie, nie zmieszczę się. O, to będzie bez jednej literki. Więc subskrybujcie. Na tym macie napisane subscribe me. Tak, subskrybujcie i komentujcie i w ogóle. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego dzisiejszego mm, specjalu. Mam nadzieję, że konkurs Wam się spodoba. Zobaczymy, kto wygra. Jeśli jeszcze raz się ten, ten kto wygra, no mnie respekt, super, gościu będzie znał wszystko. W końcu coś wymyślę, jakąś nagrodę, więc ten, który wygra, niech się nie martwi, coś jeszcze wymyślę. Wszystko w swoim czasie. O, wygląda jak pajęczyna. Tak, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka i na razie. Życzę wygranej.